Siemano, witam was serdecznie. Kolejny odcinek ze składania 530.
Ze składania czy ze składania?
Ze składania, co ja powiedziałem?
Składania.
Ze składania.
Masz samo składanie.
Z, ze czy sy?
Ze. A ja powiedziałem se?
Ze składania.
KTM siku robił. Na zielono.
Daj mu spokój. Więc tak, dzisiaj postaramy się odpalić. Na pewno założymy plastiki, wahacz, koła. To już mam. Zaraz wam to wszystko pokażę. Także działamy, bo dzisiaj mało czasu jest. Mariuszek? Mikołaj, pokaż, jak masz ładnie ten obojczyk.
Pokaż, jak jesteś napakowany.
Mikołaj cały czas chodzi z...
Nie, bo ekran pęknie. Za dużo, nie mieszczę się.
On telewizory pod rękoma nosi. Pod ręcami.
Mikuś tak szybko jeździł, że aż obojczyk złamał przypadkowo.
Albo podmuchu wiatru. Mucha uderzyła.
Patrzcie, jaki w ogóle on jest taki biedny, pokrzywdzony. Motorek stoi sam w garażu, on musi siedzieć w domku i seriale oglądać.
Już 60 odcinków. Ty się patrzysz.
To ludzie się patrzą, a nie ja się na ciebie patrzę. <laughs> Tutaj mamy wahacz, już jest tak naprawdę uzbrojony. Nowe łożyska, nowy PDS i Marcin?
Nie wiem, czasami jak właśnie...
Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Masz. No więc tak, tutaj mamy obręcze, piasty. Wszystko zostało pomalowane proszkowo. Jest gitara, trzeba to wszystko tutaj, tą farbę pousuwać w miejsca, gdzie będzie przychodziła tarcza, czy tam zębatka. W tylnych obręczach trzeba było trochę powiększyć otwory na nyple, ale już to jest zrobione, bo...
Co?
Mucha była.
No zabiłem ją.
Także będą troszeczkę większe nyple. Oryginalnie były chyba 7,3, a teraz są 7,4. Tutaj mamy całą elektronikę i inne pierdoły. To zaraz będziemy robić. Pokazałbym wam ogólnie plastiki, ale Mariusz mi zakazał. <laughs> Także plastiki zobaczycie dopiero pewnie pod koniec filmu.
Wcale.
Dobra, nie ma co przedłużać. Działamy, składamy to, bo mało czasu zostało.
I zaraz odpalamy.
I zaraz odpalałem, przede wszystkim zaraz odpalałem, właśnie. Dobra.
Już? Mogę wkładać?
Wkładaj, Mariusz.
And I went from a bag to a bag to a bag. I remember me and mama used to ride the cab. Pull up at the lot, no more lease, we paying cash. Show up to a crib, hand the keys to a jag. That's that light work, flexing so much it hurt. Used to rock hand-me-downs, now Versace down my shirt. I remember them days we couldn't wait for the first. Finally made me a meal, now we eating off the verse. Yeah, but I remember being hungry. Sardines, ramen noodles, and macaroni. Had that wick cheese sandwich with fried bologna. Don't want no pity, this part of my testimony.
Obojczyk złamany, ale lewą ręką można napierdzielać.
Yeah, I probably could've hit a lick with all the homies.
Patrzcie, jaki miny robi.
184?
Instead, I played it cool and sat at home all by my lonely.
3500?
185?
Ale czerwony, patrz.
They can go be stupid, I'll be fine with being phony. 'Cause I seen how that worked out with
Opie te lagi to chyba ze stali są.
Sam masz lagi.
Setting Fire and Joe.
Now my brother serving life in a day.
Patrzcie, jakie klapki. Zawodowca. Dobra, wkładaj lagi.
Dzisiaj wyjściowe ubrałem.
<laughs>
Both families still grieving for a loss. Man, this is not a game you wanna play. I went from a bag to a bag to a bag. I remember me and mama used to ride the cab. Pull up out the lot, no more lease, we paying cash. Show up to a crib, hand the keys to a Jag. That's that light work, flexing so much it hurt. Used to rock hand-me-downs, now Versace down my shirt. I remember them days we couldn't wait for the first. Finally made me a meal, now we eating off the verse. Yeah. Tell me what's worse, being hungry or stealing that woman purse. Both of my parents, they suffer the family curse.
No więc tak, wahacz już mamy założony. Tylny amortyzator to samo. Przednie lagi też. Gaźnik także już wpadł, więc lecimy teraz z ramą pomocniczą.
Nie. Hamulec najważniejszy.
<laughs> Hamulcami, elektryką i odpalamy tego dziada. Zaraz odpalamy, nie Mikuś?
Quick with the brush strokes, I'm cutthroat from the low low when no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I been stressed out. Let the smoke screen from my chest out. Niggas laced up. I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Crash land in the palm of my hand. Bad little flex wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up, it's litty wherever we floating. I came from the cold, used to rest on the floor.
Patrz, już obojczyk go nie boli.
Jedno piwo wypił i zobacz.
W łokciu mogę pracować.
Nie zrobiłem.
Debilu! O, debilu!
Weź, tu się pracuje. <laughs> Chłop wypił jedno piwo i już mu odwala.
<laughs>
Slip. Now it's wild. This shit a trip. Life is litty, you shit a gift. Bitch, I'm him. I don't really lack nothing. Drip blackfish, hit the splash button. Niggas landlocked, too bad for 'em.
Listki mamy założone. Mariusz, idź sobie. <laughs> Klameczki też już są na miejscu. Rollguards też, chyba już o tym mówiłem wcześniej. Także teraz lecimy sobie z elektryką, a potem założymy plastiki, myślę.
A, chodź, chodź tu! Chodź tu!
Pa, wstydzi się. To jest paczka od Kuby.
Jo.
Czuć żelki.
To temu jest zimno.
Jakie hej? To jest kolejny dzień zmagań.
Temu jest zimno, co w kurtce aż?
No ja jestem w hopie, już zimowa zaprawa. Buty też mam zimowe. Bebzun też już zimowy urósł. Dobra, kolejny dzień zmagań z 530. Ostatnio skończyliśmy na tym, że złożyliśmy ramę praktycznie do takiego momentu. Teraz jest dołożony wydech, kolanko, chłodnicę i Mariuszek już nie mógł wytrzymać i musiał ją odpalić.
Nie?
To będzie pierwsze odpalenie.
Dawaj, zalej tutaj troszeczkę wachy i pokaż chłopie, jak to chodzi, bo to wstyd.
A będziesz kopał?
Ja nie będę kopał, poza tym zobacz, kopki nie ma.
Mikołaj Zapycha.
Na zapych mu, <laughs> na zapych sobie odpal sobie. Ty, ale chodzi grubo ogólnie, co? Ale to tak zawsze jest, nie? Że ona się kręci.
No tak.
Daj mu! Chociaż trochę, no. No weź, Marcin, żarówka jest spalona. Dobra, gaś.
Fajnie strzela, nie?
Jo, ludzie będą pisać, że 5 minuta 30 sekund słychać strzały. <laughs> Nie no, ale serio, fajny ten Atrapowicz. Bo to ja Atrapowicz, to jest chiński akrap.
Tam jest chiński. Chiński leży tam w kartonie. Muszę go sprzedać. Chcesz kupić? Do setki dam.
Do setki założę sobie, no.
Chińskiego krapa.
Wszyscy będą zazdrościć. Dobra, więc tak, zabieramy się za przód, trzeba założyć plastiki, przedni plastron razem z lampą, przedni błotnik, tylny błotnik i wszystko, wszystko, wszystko. Także lecimy po kolei, nie ma co tutaj nudzić, bo jest dzisiaj znowu mało czasu, Mariusz.
Czekaj, bo mi zostały
Kici, kici! Ty trytkę, chłopie!
zwierzęta.
Marcin koty trytkami karmi. A din kot, cwaj kot i draj kot. Tak to teraz wygląda. Marcin, jak co sądzisz?
Nic nie sądzę.
Brzydko?
Brzydko. Sprzedam.
Ile chcesz? Znaczy, ile chcesz za to?
20.
20 tysięcy? Dam ci Skrzynkę wódki i dwie orężady.
Okej, i Mikołaja.
Deal życia. Po co ci mój brat? Daj mu chłopie spokój. Powiem wam, że okleinka siadła kozacko. Tutaj jeszcze trzeba będzie przykleić z drugiej strony. Będzie grał. Tutaj zamiast tych oryginalnych, <laughs> zamiast takiego czegoś, to daliśmy taką taśmę, taką taśmę z piankiem.
Dałem takie coś. Takie coś.
To będzie na pewno lepsze niż to, bo to nie wiem w sumie. Zdawało egzamin, ale potem zmienili to. W tych nowszych rocznikach co jest? Taka guma, nie? To może lepiej będzie się spisywało.
Taka. A jak nie, to zbiornik na stale na poksykol przykleję.
<laughs> Naklej do szyb. Zbiornik i będzie pasował. Ziobro! <laughs> Przestań mi KTM-a szkalować. Kręć, Mariuszek. <laughs> Zakręć śrubką swoją, zająłbym się nią. Takie śrubki i takie śrubki. Dwie takie i dwie takie. No, teraz będziesz miał. Chłopie, ty sobie najpierw załóż ta podkładka, a potem sobie przykręcuj.
Wcale to nie było reżyserowane i wcale się tego nie spodziewał. I wcale to nie była druga próba.
Nie bij mnie! Nie bij mnie! Jaki pindolek.
To nie chce wejść? A ty jesteś słaby.
Wazelinę trzeba.
<laughs> No za słabo włożyłem.
No jedną ręką to nie robota.
<laughs> No dawaj.
Wkładaj. Wkładaj, bo ty budowlaniec jesteś, więcej siły masz.
To daje dobrze. <laughs> Krzywo też prosto.
Trochę krzywo to prawie prosto. Poza tym, słyszałeś, bo ty na budowie często siedziałeś, nie? Często na budowie siedziałeś. To słuchaj, co to za majster, jak mu z japy nie śmierdzi? A słyszałeś o takim przysłowiu poszklanie i narusztowanie? <laughs>
Nie no.
No więc co, widzieliście, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że podoba wam się ta cała przemiana z Brudasa na supermociaka. Myślę, że wyszło to spoko. Okleina holo superancko wyszła. Ale zobaczycie, jeżeli dojdą koła, to motor nabierze od razu takiego innego charakteru. Wrzucaliśmy to na koła od enduro, ale nie za bardzo to wygląda. Ale myślę, że jak przesłapuje się koła na supermoto, to będzie Baja. Bajeczka. Ja wam dziękuję za dotrwanie do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na koniec już byliśmy troszeczkę zmęczeni, bo to wiadomo, był chyba wtorek, bo tak, to był chyba wtorek i było dosyć późno, więc byliśmy troszeczkę przemęczeni, ale daliśmy radę, skończyliśmy ten odcinek i mam nadzieję, że niedługo pojawi się jakiś vlog z jazdy. Tak, wiem, powtarzam się z tymi vlogami z jazdy, ale sam bym już chciał pojeździć. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to możecie zostawić jakiegoś lajkacza, możecie zostawić komentarz pod filmem, a także udostępnić ten film, jeśli możecie, zwiększy to zasięgi naszego kanału. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, siemano.